Zabawa nie jest obowiązkiem? Co? To on nas wkurza, łobuzuje, gryzie, bije, pluje, a ja mam jeszcze. Uważam, że naprawdę nic nie da naszemu dziecku tego, co da mu taka swobodna zabawa. Ale warto znaleźć taką zabawę, która będzie nam sprawiać przyjemność.
Dzień dobry, witamy Was w naszego podcastu.
W kolejnym odcinku.
Jakbyście nie wiedzieli, to jest podcast Rodzicologia.
Piotrze, to już jak speaker z radia.
A, mówiłem ci, jeszcze 50 odcinków i ja poprowadzę audycję w radiu, ale z helikoptera nad San Andreas albo Los Angeles.
<laughs> Wysoko sięgasz.
Warszawa, Wrocław mnie to totalnie nie interesuje. I w temacie zabawy dzisiaj pozostaniemy. Nie zabawy życiem, a zabawy z dziećmi. Wiesz, zabawa taka udawana jest na końcu moich ulubionych czynności, które wykonuję z Frankiem.
Ważny temat. Mhm.
Na samym końcu.
Tak, a on to uwielbia. Mamo, będziesz moją siostrą? Tato, będziesz moim nauczycielem?
Pobawmy się w sklep. Po prostu koszmar, nie? Jeden z wielkich koszmarów mojego rodzicielstwa w aspekcie zabawy. I właśnie, tutaj nasuwa mi się pytanie. Czy my jako rodzice w ogóle musimy się bawić w takie zabawy?
Mhm.
Czy powinniśmy, albo jak długo, jeżeli już powinniśmy, to czy wystarczy, że to będą 3 minuty? Wiesz, dobrze, dobrze, bawimy się w sklep, a nie mam pieniędzy, karta mi nie działa, przykro mi, nie mogę nic u pana kupić.
Koniec zabawy.
<laughs> Koniec zabawy.
Do widzenia. Wiesz co, to nie jest tak, że my musimy, że to jest po prostu coś, co trzeba odhaczyć, żeby być dobrym rodzicem.
No dobrze, to czy musimy do prawidłowego rozwoju i prawidłowego budowania relacji?
Mhm. Tak, warto.
A, czyli musimy.
<laughs> Ta zabawa rzeczywiście się przekłada na to, jak dziecko funkcjonuje i ja zawsze powtarzam, że zabawa jest naturalnym językiem dzieci, więc one w tej zabawie dużo chętniej i łatwiej wyrażają siebie, pokazują różne swoje emocje, no i rozwijają wiele umiejętności, ale nie przyjedzie żadna rodzicielska policja, jeżeli my nie będziemy się bawić z dzieckiem w sklep, a pozostaniemy przy wygłupach na kanapie albo nawet wspólnym gotowaniu. To też jest okej. Natomiast zdecydowanie
No ale czekaj, gotowanie jest zabawą?
może być zabawą na pewnym etapie. Pewnie jak już powiesz nastolatkowi, chodź pogotujmy, no to on ci powie,
O, pobawimy się super w kuchni.
właśnie. Natomiast <laughs> dla takiego przedszkolaka to zdecydowanie może być w kategorii zabawy, pod warunkiem, że my tam oczywiście nie stoimy, wiesz, i nie mówimy, nie rozsypuj tej mąki, a tak nie można.
Ale ty obierasz ziemniaki. Ale zrobiłeś tu bałagan, nie?
Właśnie, nie?
No.
Żeby to faktycznie było w klimacie zabawy, a nawet może jak dziecko powie, a możemy do tego ciasta czekoladowego dosypać pieprzu, to my powiemy, zróbmy ten eksperyment.
Kolejny eksperyment w życiu.
Nie? Więc możemy się bawić na różne sposoby, natomiast podsunęłam ci dobrą inspirację.
Ale skosztowałbym takiego ciasta z pieprzem. Może być ciekawe.
Natomiast zdecydowanie bawić się warto. A jako że współpracuję z grupą LEGO przy inicjatywie Pół godziny dla rodziny, to powołam się tutaj na najnowsze tegoroczne badanie LEGO Play Well, które powiedziało nam, że rodziny, które bawią się razem, są szczęśliwsze, wyżej to swoje szczęście oceniają, więc Nie musimy się bawić, odpowiadając na twoje pytanie, ale zdecydowanie warto, no bo wszyscy chcemy być szczęśliwi.
Czyli ciśnie się jednak na usta takie sformułowanie, że musimy się bawić. Powinniśmy.
Kwestia odpowiedzialności.
Jakby kwestia odpowiedzialności, kwestia, wiesz, no każda rodzina, podejrzewam, że gdybyś zrobiła badanie, czy każda rodzina chce być szczęśliwa, no to każda by chciała, tak?
To byłby 100%. Więc myślę sobie, tak, myślę, że musimy, ale warto znaleźć taką zabawę, która będzie nam sprawiać przyjemność.
Więc musimy. Więc musimy. Mhm.
Czyli ty nie musisz się bawić w sklep, możesz się bawić w siłowanki na kanapie.
Ale mam teraz argument. <laughs> Ale mam argument. Jak powiesz, teraz twoja kolej zabawy w sklep, powiem, w podcaście powiedziałaś, nie musisz.
Puszczę ci ten fragment.
<laughs> Wytnę sobie, będę miał w telefonie cały czas pod ręką.
Zabawa nie jest obowiązkiem, ale widzę jako takie nasze rodzicielskie zadanie, które warto przed sobą stawiać, stwarzanie przestrzeni do zabawy. Wiesz, żeby było na to miejsce, żeby był na to czas i żeby była taka dobra atmosfera, w której rodzic trochę odkłada na bok jakieś swoje oczekiwania, a pozwala dziecku przejąć stery w tej zabawie.
Mhm. No i przede wszystkim jest, nie? Nie, że myśli, a jeszcze muszę dzisiaj wynieść śmieci, czy tam...
Jest obecny, tak. Nastawić zupę, odpisać na maila, tak.
Tak.
Myślę sobie, że w ogóle warto mieć taki rodzinny kodeks zabawy i wpisać sobie tam, że wyłączamy wszelką elektronikę, nie gra nam telewizor, nie gra nam radio. Chociaż wiem, że akurat wy bardzo...
Mózgu możesz nie wyłączyć, nie?
<laughs> Powiedziałam o muzyce, a wiem, że wy bardzo na przykład z naszym synem lubicie słuchać głośno muzyki i to jest wasz sposób na spędzanie czasu.
Tak, no.
Ja lubię tańczyć z naszym synem. Ale wiesz, mam na myśli, żeby ta muzyka nie była na przykład radiem, który jest takim przerywnikiem, odwracaczem uwagi.
Czy jednak chcesz podważyć instytucję radia, żeby mnie nie zaprosili do tego audycji? <laughs> Dobrze, dobrze.
Ale myślę też, że dobrym pomysłem jest stworzenie sobie jakiejś takiej skrzynki na telefon, że na te pół godziny dla rodziny odkładamy sobie, wiesz, ten telefon, żeby nas nie rozpraszał. Wyciszamy dźwięki i po prostu jesteśmy.
Ale to chyba jest też taki problem wielu rodziców, żeby zaplanować ten czas, że dziecko potrzebuje też czas na zabawę.
Mhm.
Ja pamiętam, nawet widzę te spojrzenia naszych <laughs> znajomych, czy nawet rodziny, kiedy powiedzieliśmy, że Franek może sobie wybrać poza szkołą, chodzi na angielski i to jest nasz warunek.
Mhm.
Na to musi chodzić jako dodatkowe zajęcie.
Tak, tak,
Ale że poza tym dodatkowym angielskim może wybrać sobie tylko jedno dodatkowe zajęcie, bo chcemy, żeby miał czas na zabawę, dla siebie, żebyśmy my mieli czas dla siebie nawzajem, nie?
tak. Dla rodziny. Na wspólne aktywności.
Więc to pamiętam ten wzrok do dzisiaj taki.
Tak, tak, że jak możemy dziecku odmawiać,
Co? No jak? A nie wiem, balet, coś tam, basen.
on chce jeszcze basen. Myślę, że Franek rzeczywiście ma tych pomysłów mnóstwo i on by chciał i na piłkę, i na basen, i na robotykę.
Ale chyba jak każde dziecko w tym wieku chce wszystko, nie?
Właśnie. I my byśmy nawet mieli takie możliwości i finansowe, i takie logistyczno-techniczne, logiczne <laughs> też, ale rzeczywiście powiedzieliśmy mu, że nie.
Logistyczne. Logiczne też.
No bo jest naszym priorytetem ten właśnie taki czas dla siebie. I wiesz, ja mam takie po prostu poczucie, że jasne, że te wszystkie zajęcia, one są rozwijające, ale uważam, że naprawdę nic nie da naszemu dziecku tego, co da mu taka swobodna zabawa, taka bez ograniczeń. I to nie jest żaden, nie wiem, atak z mojej strony na rodziców, którzy mają taki wypełniony grafik razem ze swoim dzieckiem.
Mhm. Nie no, każdy decyduje za siebie, tak?
Tak, i wiesz, myślę sobie, że to też jest pewnie trudne, kiedy rzeczywiście dziecko ma dużo pasji, które nie są taką właśnie zachcianką, że chcę spróbować, chcę spróbować, tylko są rzeczywiście czymś, co dziecko pochłania i ono chce trenować kilka razy w tygodniu i 5 rzeczy naraz, więc ten grafik jest wypełniony.
Mhm.
Natomiast naprawdę uważam, że jest to problem, kiedy te obowiązki, bo te zajęcia przecież w pewnym momencie też stają się obowiązkami, tam trzeba iść.
Tak.
I te obowiązki zaczynają nam zabierać czas na to, żeby dziecko po prostu mogło być sobą i nawet się czasami może ponudzić, popatrzeć w sufit i pomyśleć, co ja bym chciał robić.
No tak, ale wiesz, dużo, dużo rodziców będzie miało problem, że moje dziecko się nudzi, czyli znaczy, że ja mu nie dostarczam wystarczającej ilości, nie wiem, atrakcji, zajęć i tak dalej, nie?
Mhm.
Bo to jakby trochę cały świat dąży w tym kierunku, że my musimy mieć wiecznie atrakcje, wiecznie coś się musi dziać, a nie mamy tego czasu właśnie dla siebie, na odpoczynek, nie?
Tak, i myślę sobie, że to nam pokazuje problem, nie? Że my dążymy, dążymy i w pewnym momencie zobacz w ogóle, co my robimy.
Tak, tak.
My się nudzimy w kolejce w sklepie i wyciągamy telefon, bo samo stanie jest dla nas zbyt nudne. Nie? Cały czas właśnie szukamy, jak tu jeszcze sobie dać tych bodźców. Nie róbmy tego naszym dzieciom i właśnie nauczmy je, że czasami po prostu można posiedzieć i tyle.
Mhm. Powiedziałaś, że nic nie da dziecku tyle, co swobodna zabawa.
Mhm.
Nie da, ale czego nie da?
<laughs>
Jakby, wiesz, bo rodzice mają takie zestawienie, nie? Swobodna zabawa kontra, nie wiem, na przykład nauka angielskiego czy judo, nie? No tam konkretne rzeczy dziecko dostaje przy tej swobodnej zabawie, która potrafi być właśnie, nie wiem, zabawą w sklep, no co ci to daje, że będzie lepsze zdolności handlarskie?
Mhm.
Będzie lepszym kupcem?
Też, bo zdecydowanie zabawa, szczególnie ta teraz wspomniana przez nas, czyli zabawa w rolę, ona znacznie wzmacnia kompetencje takie społeczne. Więc to tak, również umiejętności handlarskie.
No ale to bardziej wzmacnia kompetencje społeczne niż pójście do ludzi?
Nie powiedziałabym, że da się to jakoś, wiesz, skalkulować bardziej lub mniej. Natomiast jest na tym bardzo skupiona.
Mhm.
Nie? Kiedy jesteś na judo, to skupiasz się... Tam też oczywiście jest grupa. Natomiast tam wszystko jest takie zorganizowane. Tutaj dziecko bardziej może być sobą, nie musi się tylko trzymać sztywnych zasad i sztywnych reguł, tylko może sobie testować różne zachowania, badać, sprawdzać, jak one działają. Więc te umiejętności społeczne się znacznie rozwijają, komunikacyjne, wyrażania swoich emocji, dzielenia się jakimiś swoimi przeżyciami. Mamy tutaj świetny rozwój kreatywności, ale też właśnie a propos tych zasad i tego, że w swobodnej zabawie jest ich mniej.
Znacznie rozwija się taka autonomia, wyrażanie siebie, swoich jakichś zasad, kreowanie.
Mhm.
Więc rzeczywiście ta zabawa nam daje dużo, ale najważniejsze, niech tutaj będzie to, że wspomniane wcześniej badanie grupy LEGO pokazało nam, że 96% dzieci chce się bawić więcej. I to jest dla mnie taki koronny argument, że naszym zadaniem jako dorosłych jest danie tej przestrzeni.
Okej, czy 96% dzieci chce się bawić więcej?
I tu następuje przerwa techniczna, bo przy montażu tego odcinka okazało się, że liczby nie są moją mocną stroną. Powinnam powiedzieć, że 86% dzieci deklaruje, że chce bawić się więcej. Ale umówmy się, to dalej bardzo dużo. Wracamy do studia. Nam się chyba wydaje, że zajęcia dodatkowe są ważniejsze.
A. No a to badanie pokazuje chyba, że nie do końca, tak?
Wiesz, że cały czas...
No jeżeli naszym priorytetem jest to, żeby dziecko było szczęśliwe, no zakładam, że każdy rodzic chce, żeby jego dziecko było szczęśliwe, nie?
Tak. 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 Wiesz, ja też sobie myślę, że to nie jest tak, że my to musimy zawsze stawiać w kontrze. Zajęcia dodatkowe kontra swobodna zabawa. Myślę sobie, że bardziej trzeba popatrzeć na ten swój kalendarz, swój dzień i sprawdzić, na co tam jest miejsce.
Mhm.
Ja czasami, to w ogóle w innym kontekście, ale to się może tutaj przydać. Z dziećmi w gabinecie rysujemy taki zegar, który ma te 24 godziny i kolorujemy razem z dziećmi, co ile czasu im zajmuje.
Mhm.
I myślę sobie, że to się może też tutaj sprawdzić jako takie ćwiczenie dla rodziców, żebyśmy sprawdzili, ile faktycznie nasze dziecko ma tego czasu na tą swobodną zabawę. Czy tam jest miejsce i na zajęcia dodatkowe, i na tą zabawę? Czasami to jest bardzo dobre, żeby tak to, wiesz, naocznie zobaczyć i sobie to zweryfikować.
Dobra, dzieci powiedziały, że <laughs> chcą się bawić, nie? To jakby naturalne dla dzieci, że one się chcą bawić.
Mhm. Tak.
Ale czy w tym badaniu też rodzice się wypowiedzieli? Jakby co powiedzieli rodzice na to, nie?
Tak. <laughs> Mieli też swój głos.
No ja, nie, no wspaniale.
<laughs> Chociaż wiesz, tutaj dzieci są bardzo ważne, bo umówmy się, to one są ekspertami od zabawy.
No tak, generalnie dla każdego rodzica dzieci są najważniejsze, no.
Tak, więc tutaj ten ich głos jest kluczowy, ale rzeczywiście rodzice też mogli tam siebie wyrazić. I to też jest bardzo duża statystyka, bo 87% powiedziało, że widzi, że jak inwestują w tą wspólną zabawę, to widzą, że to się bardzo przekłada na ich relacje z dzieckiem, na to, że ona jest lepsza, że te więzi są mocniejsze, że lepiej im się jest później dogadywać. Więc jako rodzice dostrzegamy to, że ta zabawa jest dobrą inwestycją. Teraz myślę, kluczowe jest tylko to, żeby sobie to przypominać, żeby dobrze sobie te priorytety poukładać.
W takim razie, dlaczego rodzice coraz mniej czasu spędzają z dziećmi na zabawie? No bo jakby generalnie żyjemy w czasach, gdzie jest multum rzeczy do zrobienia.
Mhm.
Robimy też 100 tysięcy rzeczy więcej niż robiły poprzednie pokolenia.
Może mi się wydaje, że tak jest. To jest jakby moja, wiesz, obserwacja, że jakby no nie mamy tego czasu tyle, co miały poprzednie pokolenia.
Mhm. Obserwacja. Mhm.
Chodzi o natłok obowiązków, myślisz, w tym wszystkim? Czy o...
Myślę, że tak. Wiesz, nie powiedziałabym też, że kiedyś to było lepiej, bo nie?
Nie, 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 ja nie mówię, że było lepiej czy gorzej, po prostu było inaczej, tak?
Było inaczej, bo myślę sobie, że kiedyś znowu nawet jak nie mieli ludzie tylu obowiązków, w takim sensie, że mieli jakieś główne zadanie, nie wiem, iść na pole, wykopać ziemniaki. A my dzisiaj rzeczywiście mamy to wszystko takie bardzo intensywne.
No dobra, to teraz już poszłaś też hardkorowo, ale
Szybko do pracy, zawieźć dziecko do szkoły, przewieźć na angielski, zrobić wartościowy posiłek. Wiesz, że my tak też bardziej się jesteśmy na tym skupieni.
tak, ale poszłaś tak hardkorowo z tym wykopaniem ziemniaków, to się cofnęłaś tak do czasów, wiesz, bardzo dawnych, ale wiesz, no jedno, dwa pokolenia wstecz, no to wiesz, większość ludzi pracowała w fabrykach, no bo Polska tym stała od do, no i wracali do domu i z moich obserwacji zdecydowana większość nie robiła już nic ekstra poza tym.
Mhm. Mhm. Od do. Mhm.
No wiadomo, tam sobie ktoś w garażu siedział, coś tam robił, ale też miał czas dla siebie.
Tak. Mhm.
I był w tym garażu, to najczęściej był też w tym, z dzieckiem był wtedy w tym garażu.
Mhm.
Czy tam majsterkowali, czy robili jakieś inne rzeczy. Teraz, no wracasz z pracy, idziesz, a dobra, takie zajęcie, takie zajęcie, też tych zajęć nie było tyle. Bo ja pamiętam z naszego dzieciństwa, w naszej małej pipidówie, czyli miasteczku, wsi, był tylko język angielski.
Tak, nie było takich możliwości. Mm.
Ja nie pamiętam nic innego, jakichś baletów, ceramiki.
Tak. Tak, no nie było tyle możliwości, które mamy teraz.
Tak.
I to też jest pewnie powodem, dla których współczesnych dorosłych te zajęcia tak kuszą. Ja tego nie miałem, więc chcę dać to dziecku, nie?
Czyli my sobie próbujemy odbić to, że my nie mieliśmy. Mhm.
Że dać mu wszystko, co najlepsze. Więc myślę sobie,
No to jest chyba coś takiego, nie? Że jak ja marzyłem o tym, żeby zostać perkusistą, to teraz będę dziecko wysyłał, że on musi zostać, nie?
jest coś takiego, jest coś takiego. No myślę sobie, że to jest w ogóle temat na inny odcinek, o tych naszych, na przekładaniu naszych marzeń na marzenia dzieci. Ale wiesz to, co chciałam tutaj powiedzieć? To, że rzeczywiście te obowiązki nam bardzo, uważam, to utrudniają, bo faktycznie mamy na głowie sporo i dzieje się dużo.
To mów.
I też pewnie sama świadomość właśnie tego, jak ważne jest prawidłowe żywienie, rozmowy z dzieckiem, to też nam daje taką presję, że trzeba, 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 trzeba. Wiesz, traktujemy wiele rzeczy jako obowiązek.
Tak, tak. No. To kiedyś też w jednym właśnie odcinku z podcastów wyliczyliśmy, że potrzeba byłoby 8 etatów, żeby...
Tak, żeby to wszystko ogarnąć.
Tak.
Więc to jest problemem. Zresztą, no, jakby bądźmy szczerzy, ja mam takie okresy w pracy, że mam to wszystko poukładane i takie okresy, gdzie nie wiem, jak się nazywam. I tak zwany rock and roll i wtedy mój kontakt z dzieckiem jest ograniczony do buziaczka rano i przeczytania książki na dobranoc.
Tak zwany rock and roll.
I też nieraz płakałam ci w rękaw, co ze mnie za mama, że nie spędzam czasu z moim dzieckiem, jestem najgorszą mamą na świecie.
I to pewnie jest dobry moment do jakiejś refleksji. Więc tak bywa po prostu, że te obowiązki nas przytłaczają. Drugim powodem jest to, że te nasze dzieci są zajęte, tak? To, o czym powiedzieliśmy, że jakby tu nie ma tej opcji, żeby się spotkać, bo każdy z nas jest pochłonięty czymś.
Mhm.
Ale też to badanie Lego Play Well pokazało nam, że aż 54% rodziców mówi, że nie bawi się ze swoimi dziećmi, bo nie ma na to pomysłu, nie wie w sumie, co z tym dzieckiem robić.
No dobra, ale czy my musimy mieć ten pomysł? Czy to znowu nie jest tak, że my musimy zagospodarować każdą minutę życia tego dziecka?
Mhm.
Czy tym czasem nie może być, tą zabawą nie może być, nie wiem, wspólne gotowanie, ale tak jak wspomniałaś, bez tam wytykania, że Kasiu ubrudził stół, nie wiem, jakieś siłowanki na kanapie, nie wiem, pójście na rower, na spacer, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
Jakby, czy zawsze musimy organizować tym dzieciom te...
Nie, nie. Zdecydowanie nie musimy planować każdej aktywności z naszym dzieckiem, każdej zabawy. To zupełnie nie o to chodzi. Wracam do tego, że dzieci są ekspertami od zabawy, więc jak my po prostu powiemy, chcę się z tobą pobawić, to zwykle to dzieciaki będą tryskać po prostu pomysłami, co robimy.
Mhm.
To robimy to, to robimy to, robimy to. I to też jest fajne. Możemy, tak jak powiedziałeś, po prostu te pół godziny dla rodziny spędzić na wspólnym sporcie.
Mhm.
I to też jest fajne. Natomiast ja też rozumiem, że czasami dzieci po prostu tak, wiesz, leżą, nudzi mi się, nudzi mi się. I my z jednej strony wiemy, że warto, żeby się ponudziły i chcemy dać im na to jakąś taką przestrzeń i możliwość, ale czasami jednak czujemy, że coś byśmy nawet z tym dzieckiem porobili, ale co? Nie?
Mhm.
Pojawia się takie zdarzenie, że kurczę, co tu wymyślić?
No tak, a też trzeba trochę odpuścić tą pozycję, że to ja organizuję dzień, ja organizuję życie, bo jestem dorosły, nie?
Tak.
Że jakby wydzielić taki segment życia, to jest twoje, dobra, róbmy co chcesz.
To jest twoje.
No wiadomo, w granicach jakiegoś tam bezpieczeństwa, jak dziecko powie, że chce skakać z okna, no to nie będziemy skakać z okna, nie?
Tak, tak, tak. Ale wiesz co? Myślę, że też to dla dziecka będzie przyjemne, jak my czasami po prostu przyjdziemy i powiemy, tak bym chciał z tobą pobudować z klocków. Pobudujesz ze mną?
Ja myślę, że taka forma komunikatu do każdego byłaby przyjemna, jakbyś tak przyszła do mnie, mam taką ochotę z tobą pójść na kawę!
Nie? Taką euforią. <laughs>
Chodźmy na tą kawę!
Ha, ha, ha. Więc to jest fajne, jak ludzie chcą z nami spędzać czas i dają nam taki sygnał, więc my też trochę z grupą Lego, wychodząc naprzeciw tym bolączkom rodziców, że potrzebują tego pomysłu, w ramach tej naszej inicjatywy Pół godziny dla rodziny stworzyliśmy gotowe scenariusze zabaw.
No dawaj, dawaj.
Więc rodzic sobie po prostu sięga, czyta i bawi się z dzieckiem. I dla dziecka to jest takie przyjemne, że ten rodzic wychodzi z inicjatywą. Natomiast kiedy wymyślałam te scenariusze,
Dobra, dobra, poczekaj, bo już mam jedną nieścisłość.
no, gdzie sięga, zostawimy link.
Gdzie sięga? <laughs> A, dobra.
<laughs> Zostawimy link w opisie odcinka.
No, sięgam, o jest.
W końcu się bawimy, wyobraźnia.
A tak w sumie też można.
No, poddaj się temu. Widzisz, to jest kartka z zabawami.
Podlinkujemy, spokojnie.
Okej.
Ale wiesz, jak ja wymyślałam te scenariusze, to też takim moim nadrzędnym celem było to, żeby te scenariusze, okej, były taką gotową instrukcją, ale też dawały bardzo dużo takiej możliwości własnych pomysłów.
Mhm. Okej.
Więc na przykład
To brzmi tak, że zrobiłaś scenariusze zabaw, ale jednak <laughs> tak.
wymyślcie sami. Nie, nie, nie. Na przykład mamy jeden podam przykład, żeby więcej już było, wiesz, ciekawość rozbudzamy i tam sobie sięgacie, ty też sobie sięgniesz.
Tak, ja już sięgam. Już to mam.
<laughs> Więc jeden. Robimy teatr cieni.
Teatr cieni.
Ale nie taki tam, wiesz, rączką na ścianie, chociaż taki też jest super, ale siadamy z dzieckiem, wymyślamy, co by mogło być w tym naszym przedstawieniu.
Mhm.
I to jest ta przestrzeń do inicjatywy własnej. Jaka to będzie historia? To będzie o smoku, o księżniczce, czy o robotniku, który kopie ziemniaki.
Okej. Okej.
Siadamy później do klocków Lego, budujemy sobie figurki, scenerię, drzewo, które tam ma być, czy tego ziemniaka. I dopiero potem stawiamy ekran i wystawiamy to przedstawienie. Więc zobacz, jest ten pomysł i tam rodzice mają różne sugestie dla dzieci młodszych, dla dzieci takich starszych, szkolnych, młodych nastolatków, jak to zrobić, żeby dla dorosłych.
A dla dorosłych? No właśnie.
Tak, więc mamy taką opcję bazową, opcję z gwiazdką w tych scenariuszach dla tych uczestników bardziej zaawansowanych, ale to są takie główne punkty, o które uważam, że warto zadbać, a między tym jest po prostu dużo przestrzeni do tego, żeby kombinować, wymyślać i każdy scenariusz jest tak stworzony.
Wyobraziłem sobie właśnie tą opcję z gwiazdką dla bardziej zaawansowanych użytkowników, jak mówisz, użytkowników, uczestników zabawy. Jak mówisz, zróbmy teatrzyk cieni i taki zaawansowany uczestnik zabawy buduje, wiesz, cały ogromny teatr. <laughs> Tam, nie wiem, 10 metrów na 10 metrów.
Nie, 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 spokojnie.
Dobrze, to teraz potrzebujemy jakieś źródło światła, tutaj oświetlenie.
<laughs> Tak też można, ale w wariancie z gwiazdką.
Ja myślę, że to już nie byłaby zabawa 30 minut dla rodziny, tylko 30 lat dla rodziny.
W wariancie z gwiazdką mamy na przykład to, żeby pobawić się trochę tym światłem, w takim sensie, że poeksperymentować, że jak damy coś bliżej źródła światła lub dalej, to inna będzie wielkość tego cienia. Więc tutaj możemy popracować nad dramaturgią, wiesz, żeby na przykład jakiś potwór, który się skrada, był najpierw taki wielki i ogromniasty. Więc takie opcje są w opcji z gwiazdką i tam jest jeszcze kilka innych pomysłów na zaawansowanie.
Okej, okej. No dobra. Ale cała akcja, i ty też powiedziałeś, że pół godziny dla rodziny,
Mhm.
to takie pytanie teraz będzie przewrotne. Czy te pół godziny wystarczy?
<laughs> Wiesz co, absolutnie nie zachęcam do tego, żeby siedzieć ze stoperem i liczyć te pół godziny.
Okej. A, dobra, tam powiedzieli pół godziny, to mam załatwione, odhaczone.
Będę mieć odhaczone. Nie, nie, nie. Natomiast te pół godziny jest taką propozycją, bo zobacz, że te pół godziny to nie jest dużo. Pół godzinki jest pikuś.
No tak, no.
a może dużo dać.
Okej.
I myślę sobie, że taka myśl w głowie, pół godziny dla rodziny, mam nadzieję, że będzie takim impulsem do tego, żeby po tą zabawę sięgnąć, żeby się nad tym skupić, żeby potraktować ją priorytetowo.
Czy jest taki minimum? No tak, bo też można to potem rozbudować, tak? Bo rozumiem, że pół godziny dziennie to jest pół godziny dziennie, ale na przykład przy takim teatrzyku, jak wciągniemy się w fabułę, to nam może braknąć tego czasu.
Tak. Dokładnie.
Ale potem, jak gdzie jest weekend, gdzie jest więcej tego czasu, można zrobić, wiesz, rozbudować, tak, na przykład tak, i do smoka dodać rycerza, nie?
Rozbudować w ogóle, nie? Zaprosić wtedy w ogóle babcię na to przedstawienie, które przygotowywaliśmy cały tydzień.
Na przykład.
Więc nie siedzimy ze stoperem, nie liczymy tego pół godziny, natomiast faktycznie te pół godziny takiego, wiesz, skupieniu na dziecku, jestem teraz ty, ja, nasza rodzina, to będzie coś takiego magicznego.
Mhm.
Ja w ogóle często mówię rodzicom, że jeżeli kiepsko im się układa z dzieckiem i czują, że ciągle walczą, sprzeczają się, kłócą, to ja zawsze mówię, zróbcie więcej przyjemnych rzeczy razem. I rodzice często wtedy mają takie, co?
Mhm.
To on nas wkurza, łobuzuje, gryzie, bije, pluje, a ja mam jeszcze się z nim bawić po prostu i sprawiać mu przyjemność? Tak, bo ta wspólna zabawa naładuje relacje w kontekście, wiesz, więzi, wzmocni ją.
Mhm.
A jeżeli nas z dzieckiem łączy taka mocna więź, to ono też jakby ma większą motywację do tego, żeby dostosować się do tych takich rodzinnych reguł.
Mhm.
Przestrzegać, być po prostu współpracującym człowiekiem.
To na koniec, jaki jest największy mit dotyczący zabawy?
Największy mit brzmi, że zabawa jest jakąś bzdurą dziecięcą. Wiesz, że to jest coś, co tam, no takie tam pitu-pitu dziecięce.
Jesteś dzieckiem, to się idź pobaw.
Tak, zabawa, fakt jest taki, że zabawa jest bardzo ważnym elementem życia rodzinnego i powinniśmy traktować ją jako priorytet, a nie jakiś taki dodatek.
W sumie to nie tylko rodzinnego, no bo tak popatrzysz, to jak jesteś dzieckiem, to się bawisz, masz zabawę, a potem jesteś tam, nie wiem, dorosłym, czy tam no, nastolatkiem, czy dorosłym, no to te zabawy się zmieniają, tak?
Mhm. Mhm.
Idziesz na dyskotekę, tym się bawisz, zagrasz z żoną w planszówkę, czy nie wiem, idziesz na przykład te wszystkie biegi, co są, co biegają po jakichś tam błotach, skoczniach narciarskich, czy coś tam, no to to jest dla tych ludzi zabawa, nie?
Tak. Zagrasz z żoną w planszówkę. Tak. Tak, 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 dokładnie. No to jest nasza zabawa. Tak. I myślę sobie, że jak my nauczymy dzieci traktować tą zabawę priorytetowo, to też w dorosłości będzie im łatwiej odpoczywać. A my, współcześni dorośli, zdecydowanie mamy z tym problem, więc ochrońmy przed tym nasze dzieci.
Nie potrafimy. Bardzo pani dziękuję. Widzimy się w kolejnej audycji za tydzień z helikoptera. <laughs>